Tak jest! Mateusza 8. Jezus w tym rozdziale objawia się jako ten, który ma władzę nad stworzeniem, chce dobra dla człowieka i nie troszczy się o sprawy ziemskie. Ma władzę nad stworzeniem, bo rozkazuje demonom, uzdrawia ludzi z chorób i rozkazuje wiatrom i morzu. Chce dobra dla człowieka, ponieważ uzdrawia, oczyszcza trędowatego i uwalnia opętanych. Nie troszczy się o sprawy ziemskie, bo nie chce być mesjaszem politycznym, mówi do uzdrowionego trędowatego, nikomu o tym <laughs> nic nie mów. I po drugie, pozwala tym demonom tam na koniec rozdziału wejść w świnie, które rzucają się do morza. I tu powstaje pytanie, co jest ważniejsze, stado świń czy uwolnienie człowieka od mocy demonicznych? Bo widzimy, że Gadareńczycy, którzy są świadkami tego wydarzenia, proszą Jezusa w ostatnim wersecie tego rozdziału, żeby odszedł z ich kraju. Całe miasto nawet wyszło Jezusowi naprzeciw i poprosili, aby odszedł z ich kraju. Więc ci poganie, bo to raczej nie byli Żydzi, no zderzyli się z niesamowitymi <laughs> wydarzeniami tego dnia. Przyszła jakaś niesamowita moc nadprzyrodzona w osobie Jezusa Chrystusa i uwolniła człowieka od innych sił nadprzyrodzonych, w tym wypadku demonicznych. Pozwolił tym demonom wejść w świnie, one rzuciły się w morze. No i co? I oni stwierdzili, nie, to my tego nie chcemy, my tego nie chcemy. Już wolimy, żeby ludzie cierpieli, nękani przez złe duchy, ale żebyśmy chociaż mieli te swoje świnie. Także tutaj ewangelista nie wchodzi w szczegóły, o co tak dokładnie chodzi, trochę jestem za jasny, o już lepiej. Ewangelista nie wchodzi w szczegóły, o co tu chodzi, nie tłumaczy, dlaczego Jezus podjął taką decyzję, że pozwolił im wejść w świnie i dlaczego w ogóle demony mogą prosić o coś takiego, ale po prostu chodzi o to, że jakieś rzeczy tutaj się ujawniają, nie? Dzięki temu. Właśnie hierarchia wartości u tych ludzi, Gadareńczyków, że wolą już te świnie od tego człowieka, albo że w obliczu takiego starcia tych sił nadprzyrodzonych oni się nie pytają, no to kim jest ten, który ma taką władzę, któremu te demony są posłuszne, który przychodzi i uzdrawia jednym słowem człowieka, który był postrachem tych naszych okolic tutaj, być może przez lata. Zauważcie, że zaraz obok tej historii, tuż przed, tam w tym wersecie 27, apostołowie zadają bardzo ważne pytanie. Nie wiem, czy apostołowie, w każdym razie uczniowie, są z nim w łodzi i mówią: Panie, ratuj, giniemy.
I on rozkazał wichrom i morzu i nastała wielka cisza. I oni się dziwili, mówiąc, kimże on jest, że i wiatry, i morze są mu posłuszne. Zadali bardzo właściwe pytanie, kimże on jest. I zaraz potem mamy tą historię z tym opętanym i ci ludzie już nie zadają takiego pytania, słuchajcie. Nie pytają, kimże on jest, że potrafił uwalniać tych opętanych i demonom pozwala wejść w świnie. Nie zapytali się, kimże on jest. A to jest kluczowe pytanie tutaj w tej historii, tak? Nikt takich rzeczy wcześniej nie robił, nie potrafił robić. Kimże on jest? To jest właściwe pytanie. Ale to tak trochę na marginesie, bo mnie to tak dotyka bardzo osobiście. Ja tam się nie zastanawiam, jakie są ciekawostki teologiczne czy biblijne. Najważniejsze jest to, że Jezus ma władzę nad stworzeniem i ma władzę też nad nami. Ten trędowaty mówi, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus mówi, chcę. I w domyśle super, że wierzysz, że ja mogę to zrobić, to już wykonałeś najważniejszy krok. Potem do tego setnika też mówi, niech ci się stanie według twojej wiary. Czy jak Żyd mesjaniczny Stern pięknie tłumaczy, niech ci się stanie jak zaufałeś. No bo słowo zaufanie dużo lepiej chyba oddaje znaczenie tego słowa wiara, które jest używane w Nowym Testamencie w kontekście naszej relacji z Bogiem. Nie? Niech ci się stanie jak zaufałeś. I ja sam na pewno dobrze na tym wyjdę, jeśli zaufam Panu, uwierzę Jezusowi, że On ma władzę nad stworzeniem i ma władzę nad demonami. Jeśli ja jestem jakiś nękany, ja nie muszę być opętany czy zniewolony, ale niektórzy z nas, może ty jesteś w jakiś sposób nękany, że demony mają jakiś przystęp nie do samego ciebie może nawet, ale do jakichś okoliczności, coś ci mieszają. Chrystus ma władzę nad stworzeniem i nad demonami w szczególności, można by powiedzieć. Ma władzę nad chorobami, nad wiatrami, nad morzem, nad wszystkim innym ma władzę. Więc jeśli coś się dzieje w twoim życiu złego, przygnębiającego, możesz Jezusa trochę poszarpać i powiedzieć: Panie, ratuj, giniemy. <laughs> Nic cię to nie obchodzi. I co ciekawe, Jezus wtedy tak trochę gani, nie? Jednak. Akurat ludzie się denerwują trochę na to moje spojrzenie, na ten fragment. Ale ja tutaj widzę tego Jezusa takiego trochę poirytowanego. Czemu się boicie, ludzie słabej wiary? Potem wstał i rozkazał wichrom, morzu, nastała wielka cisza. Jezus wielokrotnie mówił w innych miejscach, ile mam was <laughs> jeszcze znosić? I ja widzę to samo poirytowanie właśnie w tym pytaniu. Czemu się boicie, ludzie słabej wiary? Także jaki byśmy nie mieli okoliczności, to oczywiście chcemy szarpać Jezusa, ratuj, ja ginę.
Ale Jezus mówi, słuchaj, to w ogóle to, co teraz powiedziałeś, oznacza, że czegoś poważnie nie rozumiesz. Jesteś synem Boga, co prawda adoptowanym, nie tak jak ja, rodzonym, <laughs> mówi Jezus, ale jesteś synem Bożym w pewnym sensie, dzieckiem Boga, On się na pewno o ciebie zatroszczy, chce dobra dla ciebie. Jeśli mówisz, Panie, jeśli tylko chcesz, to możesz mnie oczyścić. Bóg mówi, tak, chcę. Chcę cię oczyścić, chcę cię uwolnić. Nie tylko od wszelkich chorób, koniec końców, ale i od wszelkiej nieczystości takiej rytualnej. Chcę cię uwolnić od wykluczenia. To Jezus jest tym, który naprawdę włącza do Kościoła. <laughs> Zobaczcie, ostatnio mówimy o tej deklaracji Fiducia Supplicans. Hierarchia kościelna, Watykan chcą wszystkich włączać, żeby ten Kościół był taki inkluzyw, że wszystkich włącza, przyłącza. Jezus jest dzisiaj w tym rozdziale tym, który rzeczywiście włącza, bo uwalnia trędowatego też od tej nieczystości takiej, która wyłącza, wyklucza z ludu, nie? Trędowaci musieli już z daleka krzyczeć trędowaty, trędowaty, żeby ludzie mogli się kapnąć, że do niego nie można podchodzić, żeby się nie zarazić, nie? Więc on był totalnie wykluczony. Jezus go nie tylko uwalnia od choroby, daje mu taką fizyczną ulgę, ale też taką niesamowitą emocjonalną ulgę, nie? I duchową, że on jest z powrotem włączony do ludu, ale właśnie przez co? Dzięki czemu? Przez oczyszczenie. Czyli oczyszczony człowiek wchodzi z powrotem do ludu Bożego. I oczywiście wszyscy jesteśmy niedoskonali, ale jeśli chcemy być w ludzie Bożym, musimy przychodzić do Jezusa i mówić: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Proszę, oczyść mnie. I Jezus chce. To jest dobra nowina na dzisiaj. Jezus chce ciebie oczyścić i chce powiedzieć tobie, ale masz wspaniałe zaufanie, niech ci się stanie tak, jak zaufałeś. Więc Panie Boże, ja dzisiaj tak ufam, że Ty chcesz mi pomóc. Zwłaszcza jeśli za bardzo jestem skupiony na polityce, Ty mi przypomnisz, ja nie byłem mesjaszem politycznym, więc Ty też się polityką za bardzo nie zajmuj. I naród żydowski się dużo od Rzymian wycierpiał, ale Nowy Testament traktuje o tym, jak Słowo Boże się rozszerzało. Przede wszystkim jak przyszło na świat, potem jak zostało odrzucone przez Żydów, potem jak zmartwychwstało i w niebo wstąpiło, i potem jak w Kościele rozszerzało się i przynosiło plon. To jest najważniejsze. Chrystus, Słowo Boże, nie polityka, nie jakieś okoliczności, nawet jeśli bardzo trudne.
Panie, jeśli chcesz, a wiemy, że chcesz, możesz nas oczyścić. Oczyść nas, uwolnij nas od wszelkiego nękania demonicznego, tak żebyśmy mogli w spokoju wyznawać wiarę, każdego dnia cieszyć się Twoim błogosławieństwem i Twoim duchem i w nim chodzić przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Słuchajcie, wspaniały jest ten rozdział. Naprawdę wspaniały. Bóg chce dobra dla człowieka, chce dobra dla ciebie, chce cię uzdrowić, oczyścić i uwolnić. Tylko przyjdź do Niego, zaufaj Mu, a Jezus się tym twoim zaufaniem ucieszy i zrobi to, uzdrowi cię. Wszystkiego dobrego. Widzimy się być może jutro. Pa, pa.